Cześć, przyjacielu. Dziś chciałbym podzielić się z tobą czymś wyjątkowym, czymś, co może odmienić twoje życie, przynieść spokój do twojego serca i odnowić twoją wiarę. Porozmawiajmy o zaufaniu Bogu i utrzymywaniu spokoju, nawet gdy wszystko wydaje się trudne. Wiem, że czasem życie stawia nas przed wyzwaniami, zostawia nas zagubionych i zmartwionych, ale chcę, żebyś wiedział, że nie jesteś sam w tej wędrówce. Bóg zawsze jest obok ciebie, troszczy się o ciebie z nieskończoną miłością. Zna każdy szczegół twojego życia, każdą radość i każdy smutek. I ma dla ciebie wspaniały plan, nawet jeśli nie zawsze go rozumiemy. Jak mówi Księga Jeremiasza, rozdział dwudziesty dziewiąty, werset jedenasty. Albowiem ja wiem, jakie myśli mam o was, mówi Pan. Myśli o pokoju, a nie o niedoli, aby zgotować wam przyszłość i natchnąć nadzieją. Ile razy czułeś się zagubiony, nie wiedząc, którą drogą iść? Ja przechodziłem przez to wiele razy. To normalne, że mamy wątpliwości i obawy. Ale to właśnie w tych momentach musimy jeszcze bardziej zaufać Bogu. On jest naszym przewodnikiem, naszą światłością w ciemnościach. Jak mówi Psalm sto dziewiętnasty, werset sto piąty. Słowo Twoje jest pochodnią dla nóg moich i światłem na mojej ścieżce. Pomyśl o wszystkich momentach, kiedy Bóg już się Tobą opiekował w przeszłości. Przypomnij sobie błogosławieństwa, które otrzymałeś, trudne chwile, które przetrwałeś dzięki Jego pomocy. To nie było przypadkowe. To była manifestacja miłości Boga w Twoim życiu. I On nadal to robi każdego dnia, nawet gdy tego nie zauważamy. Czasem jesteśmy tak zaniepokojeni przyszłością, że zapominamy żyć teraźniejszością. Stajemy się niespokojni, niecierpliwi. Ale Jezus uczy nas, abyśmy zaufali i odpoczęli w Nim. W Ewangelii Mateusza, rozdział szósty, werset trzydziesty czwarty mówi: Nie troszczcie się więc o dzień jutrzejszy, bo dzień jutrzejszy sam o siebie troszczyć się będzie. Dosyć ma dzień swojej biedy. To nie oznacza, że mamy być nieodpowiedzialni czy nie planować niczego. Oznacza to, że mamy robić swoje, ale ufać, że Bóg ma wszystko pod kontrolą. On wie, co jest dla nas najlepsze. Czasem to, co dziś wydaje się problemem, jutro może stać się błogosławieństwem. Jak mówią, Bóg pisze prosto po krzywych liniach. Przypominam sobie pewną historię, którą kiedyś usłyszałem o rolniku, który miał starego konia do uprawy swoich pól. Pewnego dnia koń uciekł w góry. Kiedy sąsiedzi rolnika dowiedzieli się o tym, przyszli do jego domu, żeby mu współczuć. Ale pech, mówili. Rolnik odpowiedział, pech? Szczęście? Kto wie? Tydzień później koń wrócił, prowadząc stado dzikich koni. Wtedy sąsiedzi przyszli pogratulować rolnikowi jego szczęścia. Szczęście, pech, kto wie, odpowiedział rolnik. Syn rolnika próbował ujarzmić jednego z dzikich koni i upadł, łamiąc nogę.
Wszyscy uznali to za pech. Nie rolnik, którego jedyną reakcją było pech, szczęście, kto wie. Kilka tygodni później wojsko przyszło do wioski i powołało wszystkich zdrowych młodzieńców do wojska. Kiedy zobaczyli syna rolnika ze złamaną nogą, minęli go. Wojna była straszna i wszyscy młodzi ludzie z wioski zginęli. Syn był jedynym młodym człowiekiem, który przeżył. Szczęście? Pech? Kto wie? Ta historia uczy nas, że nie zawsze możemy ocenić wydarzenia jako dobre lub złe w momencie, gdy się dzieją. Czasem to, co wydaje się tragedią, może być początkiem czegoś wspaniałego. I dlatego powinniśmy ufać Bogu we wszystkich sytuacjach. Apostoł Paweł uczy nas w liście do Rzymian osiem dwadzieścia osiem. Wiemy, że Bóg współdziała we wszystkim ku dobremu z tymi, którzy Boga miłują, którzy według Jego postanowienia są powołani. To nie oznacza, że wszystko będzie zawsze łatwe lub że nigdy nie będziemy mieli problemów. Oznacza to, że Bóg może wykorzystać każdą sytuację, nawet te trudne, aby nas błogosławić i rozwijać. Pomyśl o Józefie, synu Jakuba w Starym Testamencie. Został sprzedany jako niewolnik przez własnych braci, niesłusznie uwięziony w Egipcie, przeszedł wiele trudności. Ale Bóg miał większy plan. Na końcu Józef stał się gubernatorem Egiptu i mógł uratować swój lud przed głodem. Sam powiedział do swoich braci w Księdze Rodzaju pięćdziesiąt dwadzieścia: Wy planowaliście uczynić mi zło, ale Bóg zamierzył to na dobro, aby wielu ludzi mogło być zachowanych przy życiu. Widzisz, jak Bóg może przekształcić nawet najtrudniejsze sytuacje w błogosławieństwa? Zrobił to z Józefem, z Dawidem, z Danielem i z wieloma innymi. I może to zrobić również w twoim życiu. Ale aby tak się stało, trzeba ufać. Trzeba oddać wszystko w ręce Boga i wierzyć, że On ma wszystko pod kontrolą. Wiem, że czasami trudno jest zachować spokój, gdy wszystko wokół nas zdaje się rozpadać. Ale właśnie w tych momentach musimy trzymać się naszej wiary najmocniej. Jak mówi Psalm czterdziesty szósty, werset dziesiąty. Zatrzymajcie się i we mnie uznajcie Boga. Jestem wywyższony wśród narodów, jestem wywyższony na ziemi. Zatrzymanie się nie oznacza bierności. Oznacza znalezienie wewnętrznego spokoju, zaufanie Bogu i niewzruszenie się okolicznościami. To jak bycie wokół cyklonu, gdzie wszystko wokół to chaos, ale w centrum jest spokój i cisza. Pamiętaj o Piotrze chodzącym po wodzie. Gdy miał oczy skierowane na Jezusa, mógł dokonać niemożliwego. Ale kiedy spojrzał na fale i wiatr, zaczął tonąć. Podobnie jest z nami. Kiedy skupiamy się na problemach i trudnościach, tracimy spokój i zaufanie. Ale gdy mamy nasz wzrok skierowany na Boga, znajdujemy siłę, aby pokonać wszelkie przeszkody. Sam Jezus obiecał nam pokój. W Ewangelii Jana, rozdział czternasty, werset dwudziesty ósmy mówi: Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam, nie jako świat daje, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Ten pokój, który Jezus nam oferuje, jest inny niż pokój światowy. Nie zależy od zewnętrznych okoliczności, ale pochodzi z naszego wnętrza, z naszej relacji z Bogiem. Czy doświadczyłeś już tego pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie? Tego pokoju, który trwa, nawet gdy wszystko wokół zdaje się rozpadać. To jest pokój, który Bóg chce ci dać. Ale aby go otrzymać, trzeba zaufać. Trzeba oddać wszystko w Jego ręce. Czasami myślimy, że musimy wszystko rozwiązać sami, że musimy nosić ciężar świata na naszych ramionach. Ale Bóg nie chce tego dla nas. On chce, abyśmy Mu zaufali, abyśmy oddali nasze troski w Jego ręce. Jak mówi pierwszy Piotra pięć siedem, wszelką troskę swoją złóżcie na Niego, gdyż On ma o was staranie. Wyobraź sobie, że naprawdę mógłbyś żyć w ten sposób, powierzając wszystkie swoje troski Bogu. Jak wyglądałoby twoje życie? Jak bardzo czułbyś się lżejszy? Jak wiele pokoju miałbyś w swoim sercu? To jest możliwe, mój przyjacielu. Bóg chce tego dla ciebie, ale zaufanie Bogu nie oznacza, że nigdy nie będziemy mieli problemów ani trudności. Życie chrześcijańskie nie jest usłane różami. Sam Jezus ostrzegł nas, że na świecie będziemy mieli uciski, ale dał nam również cudowną obietnicę. W Jana szesnaście trzydzieści trzy mówi: To wam powiedziałem, abyście we mnie mieli pokój. Na świecie doznacie ucisku, ale miejcie odwagę, ja zwyciężyłem świat. Zobacz, Jezus nie obiecuje życia bez problemów, ale obiecuje, że możemy mieć pokój wśród trudności. Obiecuje, że możemy Mu zaufać, ponieważ On już pokonał wszystko, co mogłoby nas pokonać. Czyż nie jest cudowne wiedzieć, że służymy zwycięskiemu Bogu? Pomyśl o wielkich bohaterach wiary. Abraham opuścił wszystko, co znał, aby podążać za Bogiem, nie wiedząc, dokąd idzie. Mojżesz stanął przed faraonem i poprowadził cały naród przez pustynię. Dawid stanął przed Goliatem z zaledwie procy i kilkoma kamieniami. Daniel został wrzucony do jaskini lwów. Wszyscy oni stawali w obliczu sytuacji, które wydawały się niemożliwe, ale zaufali Bogu i zobaczyli Jego wierność. A co powiedzieć o Maryi, matce Jezusa? Wyobraź sobie zamieszanie i strach, które musiała czuć, gdy anioł powiedział jej, że będzie matką Zbawiciela. Ale jej odpowiedź była pełna zaufania. Oto ja, służebnica pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Łukasz jeden trzydzieści osiem. Czy kiedykolwiek czułeś się, jakby Bóg prosił cię o coś niemożliwego? Pamiętaj, że dla Boga nie ma nic niemożliwego. On nie powołuje nas, ponieważ jesteśmy zdolni, ale czyni nas zdolnymi, gdy nas powołuje. Wszystko, czego od nas wymaga, to nasza ufność i posłuszeństwo. Król Dawid, wśród wielu bitew i trudności, napisał w Psalmie dwudziestym trzecim: Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Na zielonych łąkach każe mi leżeć. Prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć, orzeźwia moją duszę. Wiedzie mnie po właściwych ścieżkach przez wzgląd na swoją chwałę. Chociażbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Kij Twój i laska Twoja dodają mi otuchy. Jaki piękny przykład zaufania Bogu. Dawid wiedział, że bez względu na to, co się stanie, Bóg jest z nim. I tak samo jest z nami. Bóg zawsze jest obok nas, prowadzi nas, chroni nas, pociesza nas. Nawet gdy przechodzimy przez ciemną dolinę, On jest tam. Ale aby doświadczyć tego pokoju i tego zaufania, musimy zbliżyć się do Boga. Musimy pielęgnować naszą relację z Nim. Jak? Przez modlitwę, czytanie Biblii, wspólnotę z innymi chrześcijanami. Im bardziej poznajemy Boga, tym bardziej Mu ufamy. Modlitwa jest naszą bezpośrednią linią do Boga. To przez nią możemy wylewać nasze serce przed Nim, wyrażać nasze troski, nasze obawy, nasze radości. Paweł uczy nas w liście do Filipian cztery, sześć, siedem. O nic się nie martwcie, ale we wszystkim, przez modlitwę i błagania z dziękczynieniem, przedstawiajcie swoje prośby Bogu. A pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, będzie strzegł waszych serc i waszych myśli w Chrystusie Jezusie. Czy poświęcasz czas na modlitwę? Czy codziennie szukasz obecności Boga? Jeśli nie, dlaczego nie zacząć dzisiaj? Będziesz zaskoczony, jaką różnicę to zrobi w twoim życiu. Czytanie Biblii jest również fundamentalne. To przez Słowo Boże poznajemy Jego charakter, Jego obietnice, Jego wolę dla naszego życia. Jak mówi Psalm sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące trzydzieści pięć, wielki pokój mają ci, którzy miłują Twoje prawo i nie mają przeszkód. Im więcej poznajemy Słowo Boże, tym silniejsza staje się nasza wiara. To jak budowanie domu na skale. Kiedy przyjdą burze życia, a one na pewno przyjdą, nasza wiara pozostanie niezachwiana, ponieważ jest oparta na Słowie Bożym. Wspólnota z innymi chrześcijanami jest również ważna. Nie jesteśmy stworzeni do tego, aby żyć wiarą w samotności. Potrzebujemy siebie nawzajem, aby się wzmacniać, zachęcać i wspierać. Jak mówi Księga Koheleta cztery, dziewięć, dziesięć. Lepiej jest dwom niż jednemu, bo mają większą zapłatę za swój trud. Bo jeżeli jeden upadnie, drugi podniesie swego towarzysza. Biada jednak samotnemu, bo gdy upadnie, nie ma drugiego, który by go podniósł. Czy masz wspólnotę wiary? Kościół, w którym możesz duchowo wzrastać i służyć Bogu razem z innymi braćmi? Jeśli nie, zachęcam cię do poszukiwania. Podróż wiary nie musi być samotna. Pamiętaj zawsze, Bóg ma wszystko pod kontrolą.
On jest Panem historii, Królem Królów, Bogiem Wszechmogącym. Nic się nie dzieje bez Jego zgody, a On dopuszcza tylko to, co może przynieść nam wzrost i błogosławieństwo, nawet jeśli teraz tego nie widzimy. Jak mówi Księga Izajasza pięćdziesiąt pięć, osiem, dziewięć, bo myśli moje nie są myślami waszymi, ani wasze drogi moimi drogami, wyrocznia Pana. Bo jak niebiosa górują nad ziemią, tak drogi moje nad waszymi drogami i myśli moje nad myślami waszymi. Czasami nie rozumiemy dróg Boga. Czasami zastanawiamy się, dlaczego pewne rzeczy się dzieją, ale możemy ufać, że Bóg wie, co robi. On widzi cały obraz, podczas gdy my widzimy tylko mały fragment. To jak tkacz pracujący nad pięknym dywanem. Z dołu widzimy tylko luźne nici, węzły, mieszaninę kolorów, ale z góry tkacz widzi piękny wzór, który tworzy. Bóg jest jak ten tkacz, a nasze życie jest jak ten dywan. Czasami widzimy tylko chaos, ale Bóg tka coś pięknego. Dlatego, mój przyjacielu, zachowaj pokój. Ufaj, że Bóg troszczy się o wszystko. On nie drzemie, ani nie zasypia, jak mówi Psalm sto dwudziesty jeden. On zawsze jest świadomy twoich potrzeb, zawsze gotowy, aby pomóc. Kiedy czujesz strach, przypomnij sobie słowa z Izajasza czterdzieści jeden dziesięć. Nie lękaj się, bo jestem z tobą. Nie trwóż się, bo ja jestem twoim Bogiem. Umocnię cię i wspomogę i podtrzymam cię swoją prawicą sprawiedliwości. Kiedy czujesz się słaby, przypomnij sobie drugi list do Koryntian dwanaście dziewięć, gdzie Bóg mówi: wystarczy ci mojej łaski, moc bowiem w słabości się doskonali. Czasami to właśnie w naszej słabości najgłębiej doświadczamy mocy Boga. Kiedy zmartwienia zdają się cię przytłaczać, przypomnij sobie słowa Jezusa z Ewangelii Mateusza sześć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć. Dlatego powiadam wam, nie troszczcie się o swoje życie, co będziecie jeść albo co będziecie pić, ani o swoje ciało, czym się będziecie przyodziewać. Czyż życie nie jest czymś więcej niż pokarm, a ciało niż odzienie? Przypatrzcie się ptakom na niebie. Nie sieją, ani nie żną, ani nie zbierają do spichlerzy, a Ojciec wasz niebieski je żywi. Czyż wy nie jesteście ważniejsi niż one? Pomyśl o tym. Jeśli Bóg troszczy się o ptaki na niebie i kwiaty na polu, to o ileż bardziej nie zatroszczy się o ciebie, który jesteś Jego ukochanym dzieckiem. Jesteś cenny w oczach Boga. On zna cię po imieniu, liczy włosy na twojej głowie. Nic w twoim życiu nie umyka Jego uwadze. Czasami możemy czuć się nieważni w obliczu ogromu wszechświata, ale dla Boga jesteś wyjątkowy i szczególny. On stworzył cię z określonym celem, jak mówi Psalm sto trzydzieści dziewięć, trzynaście, czternaście.
Bo Ty stworzyłeś moje wnętrze, utkałeś mnie w łonie mojej matki. Wysławiam Cię za to, że mnie tak cudownie stworzyłeś. Wszystkie Twoje dzieła są cudowne. Z pełną świadomością to mówię. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad cudem swojej własnej egzystencji? Nad tym, jak nieprawdopodobne jest to, że jesteś tutaj, w tym momencie, czytając te słowa? To nie jest przypadek. To plan Boga rozwijający się w twoim życiu. A ten Bóg, który cię stworzył, który zna cię tak intymnie, to ten sam Bóg, który obiecuje troszczyć się o ciebie. On obiecuje być z tobą w każdej chwili, w radości i smutku, w zwycięstwach i porażkach. Jak mówi Księga Powtórzonego Prawa trzydzieści jeden osiem, sam Pan pójdzie przed tobą i będzie z tobą. Nie opuści cię ani nie porzuci. Nie bój się i nie lękaj się. Pamiętaj zawsze, pokój, który oferuje Bóg, to nie brak problemów, ale pewność Jego obecności w trudnych chwilach. To wiedza, że bez względu na to, co się dzieje, Bóg ma wszystko pod kontrolą i ma dla ciebie najlepsze. Pomyśl o wszystkich trudnych chwilach, które już przeszedłeś w życiu. Ile razy myślałeś, że nie dasz rady? Ile razy myślałeś, że to koniec? Ale jesteś tutaj, prawda? Przeszedłeś przez to. Zwyciężyłeś. I wiesz dlaczego? Bo Bóg był z tobą, nawet gdy tego nie dostrzegałeś. Prorok Jeremiasz przypomina nam w Lamentacjach trzy, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. Dzięki wielkiej miłości Pana nie zginęliśmy, bo Jego miłosierdzie nigdy się nie kończy. Każdego poranka odnawia się na nowo. Wielka jest Twoja wierność. Każdy nowy dzień to okazja, by doświadczyć miłości i wierności Boga. Każdego ranka mamy szansę na nowo zaufać Mu, oddać nasze troski w Jego ręce i otrzymać Jego pokój. Ale może zastanawiasz się, jak mogę mieć ten pokój? Jak mogę tak pełnie zaufać Bogu? Odpowiedź leży w osobistej relacji z Nim. Nie chodzi tylko o religię czy przestrzeganie zasad. Chodzi o poznanie Boga osobiście, o doświadczenie Jego miłości i łaski w naszym codziennym życiu. Jezus zaprasza nas do tej intymnej relacji, mówiąc w Ewangelii Jana piętnaście, cztery, pięć. Trwajcie we mnie, a ja będę trwał w was. Jak latorośl nie może sama przynosić owocu, jeżeli nie trwa w winnym krzewie, tak i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, bo beze mnie nic nie możecie uczynić. Trwanie w Chrystusie oznacza utrzymywanie stałej więzi z Nim. To jak roślina, która musi być połączona z korzeniem, aby otrzymywać składniki odżywcze i wodę. Kiedy trwamy w Chrystusie, otrzymujemy od Niego siłę, pokój i mądrość potrzebną do stawiania czoła każdym dniom.
A jak trwamy w Chrystusie? Poprzez nieustanną modlitwę, medytację nad Słowem Bożym, wspólnotę z innymi wierzącymi, służbę bliźnim. To codzienny proces oddawania się i ufania. Pamiętaj, Bóg nie obiecuje, że życie będzie zawsze łatwe, ale obiecuje, że zawsze będzie z nami, jak mówi Izajasz czterdzieści trzy dwa. Gdy będziesz przechodził przez wody, ja będę z tobą, a gdy przez rzeki, nie zaleją cię. Gdy pójdziesz przez ogień, nie spalisz się i płomień nie spali cię. Jaka to cudowna obietnica. Bóg nie mówi, że nie przejdziemy przez wody głębokie lub ogień, ale obiecuje być z nami, chronić nas i wzmacniać. Więc, mój przyjacielu, bez względu na to, z czym się dzisiaj zmagasz, wiedz, że Bóg jest z tobą. Widzi twoją walkę, zna twój ból, rozumie twój strach i wyciąga do ciebie swoją rękę, oferując pokój, siłę i nadzieję. Pozwól mi pomodlić się za ciebie. Ojcze Niebieski, dziękuję za Twoją bezwarunkową miłość i stałą wierność. Dziękuję, że możemy ufać, iż masz wszystko pod kontrolą. Proszę Cię, abyś pobłogosławił osobę, która czyta lub słucha tych słów. Niech Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże jej serca i umysłu. Niech poczuje Twoją obecność w namacalny sposób, doświadczy Twojej głębokiej miłości. Wzmacniaj ją w chwilach słabości, pocieszaj w chwilach smutku, prowadź w chwilach wątpliwości. Pomóż jej całkowicie Ci zaufać, wiedząc, że Twoje plany są zawsze dobre, nigdy złe. W imię Jezusa. Amen. Mój przyjacielu, mam nadzieję, że te słowa dotknęły Twojego serca i odnowiły Twoją wiarę. Pamiętaj zawsze, Bóg Cię kocha, troszczy się o Ciebie i ma cudowne plany dla Twojego życia. Jeśli ten film był dla Ciebie błogosławieństwem, proszę, nie zapomnij go polubić i udostępnić. Twoja akcja może pomóc innym osobom otrzymać tę wiadomość o nadziei i zaufaniu do Boga. I nie zapomnij sprawdzić innych filmów na końcu ekranu. Mamy więcej inspirujących treści, aby wzmocnić Twoją wiarę i zachęcić Cię w Twojej drodze z Bogiem. Niech pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże Twojego serca i umysłu w Chrystusie Jezusie. Do zobaczenia następnym razem.